Siema widzowie, kolejny mecz z Lugano. Nie jestem jakoś nastawiony optymistycznie, ale się postaram. Ktoś w komentarzu napisał, że się poddam. Jakiś kurwa głupi widz, który mnie nie zna, bo wiadomo, że ja się kurwa nie poddaję. Nawet jak jest trudno w chuj w tej FIFA, to się nie poddam. Bo nie mam takiego celu. No nie do niego miał być. Co za kurwa krzywa gałka. Znowu zmienia trajektorię. Ej, ja nie zauważyłem. No i kurwa zajebiście. No super kurwa. No znowu nie tam, gdzie miał być! Co jest z tym nie tak? Nie, to jest popsute, kurwa, w chuj. No nienormalne ćwiczenie. Znowu to gówno, kurwa jebane. No faul, rzut karny! Ja pierdolę, znowu mnie troluje ta gra. Tylko tak jest w tej karierze, bo inne, które sobie gram na luzie, to kurwa strzelam 1000 goli.
Do dupy to jest. Mogę podać? Nie. No, dobra. No jest nawet nie najgorzej. Ładny tapinek. Niestety na tapinów póki co nie strzelam w meczach. No jak ja mam na tych karów rzucać? Oni mają 1,60 m. Messi jest od nich wyższy pewnie. No gdzie on pobiegł, kurwa? Co on się tak rozpędza? Żadne ćwiczenie na A nawet nie zrobiłem. Co? Czemu dalej jestem rezerwa? Ha? Czekaj. No bo zjebałem ćwiczenie na F i dlatego? No to kurwa dziś nie gramy meczu. Zajebiście.
No to ja się z wami żegnam! Bez akcentu, kurwa.